Wasze zadanie jest proste.
Odtworzenie tego deseru 1 do 1.
I żeby mi smakowało. Stop gotowanie!
Chce być moim mężem?
MasterChef. Nowy odcinek dziś o 19:45 w TVN.
Dostać kolejne zlecenie we własnej firmie to
sukces we własnej firmie.
Sukces we własnej firmie cieszy bardziej niż w czyjejś. Dlatego w mBanku ułatwimy Ci założenie i firmy, i konta. A Ty ciesz się własnym sukcesem. mBank.
Klucze są. Teraz tylko cała reszta i jesteśmy w domu. Na początek lamele, farba i specjalista do spraw przytulności rusza do pracy. Galopem. Sądząc po reakcjach, pełen sukces. Jeszcze ogród, ale mam od tego ludzi. Bo żeby się zrelaksować, to najpierw trzeba się dobrze urządzić.
Szukasz czegoś do domu? Znajdziesz to na Allegro w kategorii dom i ogród. Jak tak, to Allegro.
To Spicy McCrispy?
Nie, to Bacon Supreme.
Soczysty i chrupiący kawałek kurczaka w trzech odsłonach burgera McCrispy. Schrupie całą uwagę.
O kurka, pan tutaj?
Tak, ale kurki też są. Bardzo proszę. Ze śledzikiem, w sałatce i na kanapkę. Przez cały rok od Lisnera. Kolega zbierał. Ech, o kurka, to musi być Lisner.
Dodaj świeżości do codzienności i odkryj 14 smaków Mentos Discovery. Jest tu fresh.
Nowy program Ej Stara. Jutro o 21:50 w TVN Style.
Do PKO Banku Polskiego przenosi się nowy klient.
Weź się, przenieś się jest easy. Czaruś, wytłumacz.
Otwierasz konto w PKO Banku Polskim i masz święty spokój. Przeniosą kasę i zlecenia stałe, a pracodawcę poinformują. Ogarniesz to przez internet. Bo to dobry bank jest.
Ej, widzę cię. Wolisz w oddziale? Dawaj do nas.
Otwórz konto w PKO Banku Polskim i dołącz do 12 milionów klientów. PKO, Twój bank polski.
Zupka Riva z wyjątkowym dressingiem olejowym nadaje potrawie głęboki, pełny smak.
Riva. Happy goodness.
Już w poniedziałek w Fakcie. Emerycie, sprawdź, kiedy dostaniesz większe pieniądze. Waloryzacja, przeliczenie świadczeń, zwrot podatku. A także aktualna mapa drogowa Polski z najnowszymi zmianami w kodeksie drogowym. Kupuj Fakt.
Rozsmakuj się w chrupiących, złoto prażonych orzechach laskowych otulonych aksamitną czekoladą Lindt. Tak kremowy, tak orzechowy Lindt Nuxor, stworzony przez Lindt Maître Chocolatier.
Technologia MG Hybrid Plus to odkrycie hybrydy na nowo. To więcej mocy, więcej jazdy w trybie elektrycznym i większa pojemność baterii. MG Hybrid Plus teraz w leasingu od 101%.
MG. Get more.
Przyczyna przestoju maszyny. Awaria.
Awaria.
Mhm. Parowozownia.
Parowozownia nie wiem.
Depo.
Jak?
Depo.
Depo, nie znam tego.
Przystanek to się kojarzy nam z czekaniem, z czekaniem i z czekaniem. <laughs>
A ja bym powiedziała, że to jest taka kara dla nas. Kto źle zrobi, to niech jedzie do Michalowa albo się przejedzie, zobaczy, jak to jest. O, nawet burmistrz. No, dobra.
No tak, już za 2 minuty.
No, to kończymy się.
To będzie pakować się.
No ja spakowana jestem trochę tutaj, zobaczę. Tak, wszystko mam, dobrze. Co będziemy, Krysia, robić jutro?
To już u ciebie remont. Po remoncie przyjdę pomagać sprzątać.
A, dobrze, dobrze. I wtedy, wiesz co, naleweczki wypijemy.
No tak.
No.
Jak się narobię, to już i bez naleweczki będę pijana.
Tak. Dobra, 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 dobra.
Tak.
Dobra już. Kaspuś. I ręczny tam masz.
O, to jak, zrobiliście już wszystko?
No tak.
Tak, no. Jakoś wyszło.
To dobrze, to super.
Uważam, że będę dobrym rolnikiem. Nie to co Benia.
Ja nie będę rolniczką. Już zawsze mówiłam, że nie będę rolniczką.
Ja też uważam. A jak będziesz miała chłopaka, który jest rolnikiem i będzie ci kazał jechać na pole, to co wtedy zrobisz?
Się chyba nie trafi taki. Ale nie, jak będę musiała, to pojadę, ale nie trafi się taki, bo ja nie szukam rolnika.
Jak tam poszło, mamo, na pole? Dobrze tam poszło wszystko?
No.
Dołów nie naryli?
Nie. Tata, słyszałeś, że Benia zrezygnowała z pracy?
No to coś nowego szuka jakiejś pracy teraz?
No.
Czy już ma nowo?
No mówiła, że będzie w przedszkolu pracować.
A. To jest, ma sens, że tego chodzi smutno ogólnie, że zwolniła się z pracy widocznie. To chodź, idziemy, zobaczymy. To może zobaczymy te piłkarzyki, może by pograła ogólnie, tak, z Mateuszkiem.
No chodź zobaczyć te piłkarzyki. No.
O. Weź nie przekręć.
O.
Patrz, Benia, co mamy.
A co wy to tutaj
Piłkarzyki. Chcesz pograć?
Ale skąd to wy to wyciągnęli?
No kiedyś Mateuszek grał z Dawidkiem. Słyszałem, Benia, że wieści, że się zwolniłeś podobno z pracy.
No.
Będzie dobrze, może coś znajdziesz konkretnego ogólnie. To, co lubisz przynajmniej.
Na pewno. Praca to nie jest najważniejsza chyba, tak? Jak myślicie?
No. Można znaleźć w każdej chwili inną.
No, też.
I można być taksówkarzem.
<laughs> Tak, i akurat mój zawód pasuje mi ten zawód, tak?
Tak, no.
<laughs> Taxi driver Benia.
Wiesz, taka fajna to rzecz jest? Patrz, zobacz.
Co?
Pod spodem bilard jest, wiesz?
Co ty gadasz?
No. Ile lat pracowałaś?
7.
O, to sporo.
No chłopcy, dobrze, że do was przyjechałam dzisiaj, to się trochę rozrywki sobie dałam. Oni się bardzo dobrze zachowali, że chcieli mnie pocieszyć. Za to im bardzo dziękuję i bardzo jestem im wdzięczna.
Przynajmniej masz zajęcie.
No, bo wiecie...
Tak siedzisz w domu.
No, tak to ja cały czas siedziałam i pracowałam. No, czasami jeździłam, no to...
Ależ.
To wiecie.
Trzy na raz.
To przyzwyczajenie.
Dobra, w piłkarzyki zagrajcie, ogólnie lepiej będzie po piłkarzyki.
Ja umiem grać w piłkarzyki.
Daj, poskładaj te bile.
Ale ładny kotek. O, ale ładny. My to jesteśmy przyjaciółmi bardzo. Pomimo, że oni są młodsi ode mnie, ale ja ich bardzo lubię i też ich cenię.
Czy chcecie przejąć dobrze prosperujące gospodarstwo mleczne?
No raczej nie.
Chłopa nie ma żadnego, żeby to ten...
Po co ci ten chłop?
Ile panów tutaj jest, nie? Ale Krysia, nie dla nas.
Mam adrenalinę, w razie czego mam kurs KPP, potrafię ci podać.
To jest ogólnie kuzynka mojego byłego. Coś mi powiesz po francusku.
Je suis belle.
Czegoś takiego to żadna z was nie widziała.
O Matko Boska, po co ty hodowałaś
to tylko to jest okaz!
Prawdziwe i szczere. Żony Podlasia. Nowy sezon. Już dziś o 22 w TTV.
Otrzymać dobrą opinię we własnej firmie to
Sukces we własnej firmie.
Sukces we własnej firmie cieszy bardziej niż w czyjejś. Dlatego w mBanku ułatwimy Ci założenie i firmy, i konta. A Ty ciesz się własnym sukcesem. mBank.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
Gdy czytasz jej w myślach. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
A co to? Urodziny?
Lepiej, wielka loteria. Pan zarejestrował paragon za minimum 99 zł i wygrał.
A mam jeszcze dwie szanse!
Nawet na 50 tysięcy.
Na karcie podarunkowej euro.
Graj o nagrody w Wielkiej Loterii RTV Euro AGD. Kup na przykład Ekspres Krups 2299, pralkę Whirlpool 1499.
To ja też zagram!
Zarejestruj zakup i wygrywaj.
To dla mnie weź hot doga pepperoni. Albo nie, weź mi burgera biesiadnego. Jednak pizzę weź z ciągnącym serem. A napój wziąłeś?
Napoje mamy w zestawie.
Razem z pizzą, burgerem, zapiekanką albo hot dogiem. W promocyjnych cenach z kuponami Orlen Witaj.
Nie mówiłeś, że jest zapiekanka z leśnymi grzybami?
Orlen. Stop Cafe.
Tyle sportu na raz? Żaden ze mnie mistrz.
Ty nie, ale sportowa oferta w Vectrze to mistrz.
Najlepsza oferta sportowa tylko w Vectrze. Zamów internet i telewizja. Pakiety sportowe dostaniesz na rok za 0 zł. Vectra.
Mówisz? Masz.
Każdy z nas spotyka bohaterów w swoim życiu. Troszczą się o nas i wspierają. A czy wiesz, że w naszych jelitach żyją niewidzialni bohaterowie? Te mikroskopijne organizmy są dla nas niezwykle ważne. Suplement diety Biogaia daje im siłę, by dalej nas wspierały. W końcu 70% odporności ma swój początek w jelitach. Przebadane klinicznie probiotyki Biogaia uzupełnią mikroflorę jelitową sezonowo, przy antybiotyku i gdy trzeba zadbać o jelita. Biogaia wspiera naszych niewidzialnych bohaterów.
Fajnie tak otworzyć coś swojego. Ta, na starcie lekko nie było. Po prostu lubię to, co robię.
Wiemy, jakie wyzwania czekają przedsiębiorców, dlatego mamy narzędzia, które pomagają prowadzić biznes. Na przykład e-pożyczkę już od początku prowadzenia działalności. Otwórz konto firmowe online za 0 zł. Santander Bank Polska.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Żabcia! Trzeba trochę na strychu ogarnąć.
Podlasie skrywa wiele tajemnic.
O Boże. Zobacz, jak ona jest czaderska. Może znajdziemy jakieś dolary, Jacek. A już myślałam, że...
Dolary. Po kim?
Nauka się wypowie na ten temat, czy jest moją córką, czy nie.
Ja jestem ciekawska i chciałabym wiedzieć, co mnie czeka.
Spotkacie się przypadkowo i od razu serce zabije.
Trzeba zobaczyć, co wykaże DNA. Zagadka się rozwiąże.
I równie wiele uciech.
Darek! Zapraszam dzisiaj na imieniny.
A, to Haliny.
A to się nadaje? Jestem za młoda na śmierć. Ała! A za stara na rozrywki. O kurde, ale pociąg ma!
Nowy odcinek Żony Podlasia. Dziś o 22 w TTV. Kursanci nowi, a zasady stare. Żeby jeździć, trzeba zdać.
To nie jest kilo.
Nowy sezon. Nauka jazdy. Jutro o 18:05 w TTV.
Atak oszustwem na pracownika banku.
Dzwonię z banku. Widzimy dziwną aktywność na pani koncie. Musimy działać szybko.
Działaj szybko!
Chwila.
Brawo.
Bo w aplikacji mBanku powinnam dostać powiadomienie, z kim rozmawiam.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus 2. To kompozycja aż 5 oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. NAN. Żywienie dla przyszłości.
O kurka, pan tutaj?
Tak, ale kurki też są. Bardzo proszę. Ze śledzikiem, w sałatce i na kanapkę. Przez cały rok od Lisnera. Kolega zbierał. Ech, o kurka, to musi być Lisner.
Mega okazje na Black Weeks w Media Expert. Na przykład czarna lodówka do obudowy Hisense. Idealna do wnęki 60 cm. Możliwość obudowania meblami dookoła i dosunięcia do samej ściany. Dłuższa świeżość produktów. Szuflada z regulacją wilgotności. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł. Taniej.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
Dołącz do nas na lego.com/gamers. Twoja gra, twoje zestawy.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Przeciągi tu macie.
To super okazje, tak szybko znikają, dlatego nie warto przeciągać.
Szkoda, żeby przeleciały przed nosem. O! Faktycznie!
Teraz w RTV Euro AGD super okazje. Piekarnik Electrolux 2399, płyta Electrolux 1699. Dodatkowo 30 rat 0% i do maja nie płacisz.
Lindor. Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Zanurz się w tej wyjątkowej chwili. Podaruj chwilę przyjemności. A teraz spróbuj Lindor Pistachio.
Stań się mistrzem codzienności i płać kartą Visa w telefonie. Jeszcze wygodniej i bezpieczniej. Dokądkolwiek zmierzasz, zawsze będziemy u Twojego boku. A teraz płacąc Visa, możesz wygrać wyjazd na zimowe Igrzyska Olimpijskie.
Dramatyczny finał urodzinowej imprezy, czyli poważny wypadek w sali zabaw dla dzieci w Lublinie. 11-letni